Jak zaczynałam studia, to zastanawiałam się nad tym, jakich ludzi tutaj spotkam. Okazało się, że są tutaj ludzie, którzy pomagają ci znaleźć to, w czym jesteś dobry i rozwijać się w tym.
Dzięki elastyczności szkoły mogłam realizować swoje marzenia i wyjechać do Afryki.
Życie to nie gra. Życie to rodzaj gry, a ja przyszedłem tutaj, żeby wygrać.
Przygotowałem się 4 lata, dzień w dzień. Ten Mazurek Dąbrowskiego brzmiał niesamowicie słodko i zapomnę tego do końca życia.
Nie zamieniłabym tej szkoły na żadną inną.
Nie lepiej było na Targowej, ale na dworcu też kolorowo nie będzie, bo przebudowa ulic Targowej i Kopernika ciągle trwa. Od 1 października busy, które odjeżdżały z ulicy Targowej, miały przenieść się na dworzec należący do firmy PKS Pasyk Gawron. Tak się jednak nie stało.
Na tą chwilę jest to wszystko robione na siłę.
Dziwię się, że takie jest podejście przewoźników do tego, niektórych.
Dwoje przewoźników zgodziło się na warunki umowy zaproponowane przez władze miasta. Trójka nie chciała podpisać umowy, bo uważają, że w każdej chwili może ona zostać zerwana lub jej zapisy mogą ulec zmianie.
Jak już prywatny przewoźnik bierze prywatnych przewoźników, to jesteśmy, powiedzmy, zdani na łaskę prywatnego przewoźnika.
Burmistrz Limanowej nie zgadza się z argumentami przewoźników.
Miasto,
Zapewnia, że miasto tutaj zadbało zarówno o interes pasażerów, jak i ich samych.
przewoźnicy będą mieli podpisaną umowę z miastem, a miasto ma podpisaną umowę z kolei z właścicielem terenu. Zależy nam na tym, żeby sprawę korzystania z dworca autobusowego w Limanowej uporządkować.
Dworzec Pasyk Gawron jest prywatnym właścicielem i to jest tak jakby do konkurencji iść na podwórko.
Każdą umowę można zerwać. Zależy tylko, powiedzmy, na jakich warunkach.
Przewoźnicy, którzy nie zgodzili się na parkowanie na wspólnym dworcu autobusowym, przenieśli się na ulicę Zygmunta Augusta. Tam mają swój przystanek docelowy, jak i początkowy. Czy zatem miasto wyciągnie konsekwencje wobec przewoźników, którzy nie dostosowali się do podjętej przez Radę Miasta uchwały?
My ze swojej strony będziemy się starali doprowadzić do tego, aby ten dworzec zafunkcjonował.
A dworzec tak naprawdę ma funkcjonować po 11 listopada, kiedy zakończy się przebudowa ulic Targowej i Kopernika. Od nowego roku również ze wspólnego dworca mają wyjeżdżać pozostałe busy zlokalizowane przy ulicy Kilińskiego i na Małym Rynku.
Jeszcze chcemy dokonać analizy, które z lokalnych linii powinny, czy wszystkie powinny mieć te przystanki początkowe na dworcu, czy dla niektórych to powinien być tylko przystanek przejazdowy.
Docelowo również Władysław Bieda chciałby, aby postój taksówek również przenieść w okolice dworca, a konkretnie na ulicę Kopernika. Wszystko po to, aby ułatwić życie mieszkańcom i turystom, którzy przyjeżdżają do Limanowej. Józef Budacz, TV28.